Wprowadzenie instytucji społecznej agencji najmu to dobry pomysł, ale też nie miejmy złudzeń, że przyczyni się on znacząco do rozwiązania kryzysu mieszkaniowego. Sytuacja jest dramatyczna. Deficyt mieszkaniowy na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku wyniósł sześćset pięćdziesiąt tysięcy mieszkań. I obiektywnie najtrudniejsza jest sytuacja rodzin z dziećmi, zwłaszcza tych wielodzietnych, osób samotnie wychowujących dzieci, a także ludzi młodych. I warto tutaj jeszcze podać dane. Y, mieszkania, które przeznaczone są dla osób o niższych dochodach, mieszkania komunalne, mieszkania w ramach towarzystw budownictwa społecznego, mieszkania zakładowe stanowiły w dwa tysiące dziewiętnastym roku jedynie dwa przecinek dwa procent liczby nowo wybudowanych mieszkań. I co do omów-, y, omawianej ustawy, to uwaga, powinien w niej zostać umocowany obowiązek przywrócenia przez Społeczną Agencję Najmu stanu technicznego mieszkania, w jakim znajdowało się ono w momencie przekazania mieszkania agencji w chwili zakończenia obowiązywania umowy. Dlaczego takie rozwiązanie się nie pojawiło?